Tomasz Podgórski, kapitan Piasta Gliwice. Dzisiaj poprowadził zespół do zwycięstwa.
No nie powiedziałbym, że sam poprowadziłem, bo cały zespół grał, cały zespół wygrał i tak było przez całą rundę. My całe te 22 punkty robiliśmy kolektywem i tak będzie również w przyszłej rundzie, bo na tym się koncentrujemy. Wiadomo, że te 3 punkty były dla nas bardzo ważne w kontekście spokojnej zimy, bo taka będzie na pewno przy Okrzei 22 punkty po pierwszej rundzie, jak na Beniaminka na pewno niezły wynik.
No niezły wynik, ale początek zaczynamy znowu się tak nie za bardzo, stracimy bramkę.
No, nieważny jest początek, ważny jest wynik końcowy. Wygrywamy dzisiaj 3-1, mieliśmy sytuację ku temu, żeby podwyższyć rezultat, także należy się z tego cieszyć, bo tak jak powiedziałem, nie jest łatwo grać w roli Beniaminka, nie jest łatwo grać, jeżeli przed sezonem mówi się o nas, że może sobie nie poradzimy w tej ekstraklasie, a jednak pokazaliśmy tą pierwszą rundą, że spokojnie możemy sobie poradzić i możemy być groźni dla najlepszych zespołów.
No mi chodzi głównie o to, że ty zachowałeś się jak prawdziwy kapitan, w odpowiednim momencie strzelasz bramkę, dajesz sygnał do boju, no i drużyna potem poszła za ciosem.
No nie wiem, pan to tak ocenia. Moim zdaniem zwyciężył cały zespół, zwyciężył również sztab szkoleniowy. Wiadomo, że dzisiaj naszego trenera nie mogło być z nami na ławce, ale no poniekąd dedykujemy mu to zwycięstwo, bo to sobie mówiliśmy w szatni i w poprzednim meczu poszedł za nami, jakby tak można powiedzieć, w ogień, wstawił się za naszym zawodnikiem i cieszymy się z tego, że udało nam się dla niego wygrać.
No nierzadko, nie często zdarza się strzelać ci dwie bramki w meczu, no dzisiaj to zrobiłeś i w Ekstraklasie.
No, na pewno to cieszy, ale tak jak powiedziałem, mnie nie interesują indywidualne laury. Najważniejsze jest dobro klubu, dobro Piasta, dobro zespołu i na to pracujemy nie tylko ja i cały zespół przez całą rundę. I to będziemy się starali kontynuować i w okresie przygotowawczym, i w przyszłej rundzie, która na pewno też będzie ciężka, ale tak jak powiedziałem, tym zwycięstwem i poprzednimi meczami zapewniliśmy sobie poniekąd taką spokojniejszą zimę.
Jakbyś jeszcze w dwóch zdaniach powiedział, o króciutko, Beniaminek 22 punkty, dużo to czy mało?
Znaczy, no myślę, że nie najgorszy wynik. Nie zdarzyło się chyba w historii Piasta na poziomie Ekstraklasy zdobyć 22 punkty w jednej rundzie. Także na pewno cieszymy się z tego rezultatu, tym bardziej, że nie wygrywaliśmy tych meczy przypadkowo. Wygrywaliśmy, strzelaliśmy dużo bramek, byliśmy skuteczni. Wiadomo, że wiele rzeczy jest do poprawienia, ale mamy okres przygotowawczy i tak jak powiedziałem, tą zaliczką punktową, przewagą nad strefą spadkową możemy się spokojnie przygotowywać do przyszłej rundy i koncentrować na tym, żeby klub szedł do przodu i przede wszystkim zespół szedł do przodu.
No to jeszcze jedno zdanie do kibiców na zakończenie rundy.
Bardzo się cieszymy, że za nami jeździli w każdym meczu wyjazdowym, bo to jest dla nas bardzo ważne i dzięki im za to dzisiaj pokazali, że nas potrafią wspierać i głównie też dzięki im potrafiliśmy ten mecz z 0-1 przewrócić na 3-1. Także chwała im za to i chciałem życzyć wszystkim kibicom od siebie, od całego sztabu i zespołu zdrowych, szczęśliwych i wesołych świąt Bożego Narodzenia.
No i życzymy tak samo zespołowi tego wszystkiego dobrego.
To mnie też się stanie.